Jesteśmy w Gdańsku, w ratuszu, w sali czerwonej. Zobaczymy, gdzie tu jest imię Boże. Spróbuję to przybliżyć. O, mam nadzieję, że już widzicie. Mogę to jeszcze troszkę przybliżyć. O, czyli tu mamy to jedno miejsce. Teraz kolejne miejsce będzie obok. Tylko musimy się przesunąć.
Pan przewodnik powiedział, że tu się zbierali urzędnicy, ale tylko wiosną i jesienią, bo zimą sala się bardzo wyziębiała.
No proszę.
Urzędnicy.
Dobra, i mamy drugie miejsce fajne. O, widzicie tetragram? To jest na górze. Ok. I jeszcze ma być tam.
Jeszcze to jest imię Boże.
Trzeba się jeszcze lepiej, żeby się udać tutaj. Ale gdzie tam ono jest?
Tu.
A, czyli muszę zrobić zbliżenie, żebyśmy to zobaczyli. Dobra, robię zbliżenie. Tak właśnie myślałem. O, robię zbliżenie. Trochę tu jest dzisiaj ciemno. O, mam nadzieję, że widzicie. I jeszcze tu po prawo, jeszcze też. Kasia?
Tu, nie?
Dobra, i jeszcze zobaczymy po prawo. Gdzie po prawo?
Na samej górze, nad głową tego nie wiadomo.
O, idziemy tu. Dobra, jesteśmy. Jeszcze tu jest, tak? Okej.